Witam, witam. Pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. <clears throat> Kochani, wielu z nas, może nawet wszyscy, inaczej, wielu z nas, gdy się dowiedziało, że nie byliśmy planowani, może ktoś w ogóle jest z domu dziecka, może pomyśleć, hej, jestem tylko zwykłym przypadkiem. Ale nawet nie trzeba być z domu dziecka, nie trzeba tego usłyszeć od rodziców swoich, <clears throat> że tak naprawdę ty nie byłeś planowany albo planowana, ale to jest właśnie głupota rodziców, niestety. To jest głupota ludzi, którzy myślą, że to mają coś wspólnego z poczęciem się yy, człowieka. Kochani, my nic nie mamy z tym wspólnego. My jedynie przekazujemy życie. Nic innego. Stwórzmy człowieka na nasz obraz i podobieństwo nasze, więc to, co człowiek robi, człowiek jedynie przekazuje obraz i podobieństwo Boga. A to dlaczego Bóg dał, ma, dał nam rozum, a szatan zmanipulował nam rozum, dlatego my myślamy, że my, my taką wielką rolę w tym mamy. Kwiaty i zwierzęta były stworzone nie na obraz Boga, yy, ale one nie chwalą się i nie chlubią, nie mają takich przemyśleń, ponieważ szatan nie zmanipulował ani ich myśli, ani ich, ani ich serc, do nich nie przyszedł. Zmanipulował tylko nasze myśli, ponieważ my jesteśmy stworzeni na o, podobieństwo Boże, dlatego my, my mamy te abstrakcyjne myślenia i myślimy, myślimy zamiast po Bożemu. <clears throat> Wkrada się w to szatan, niestety. Może ktoś powie, dlaczego w ogóle zwierzęta i kwiaty lub drzewa miałyby myśleć, one nie myślą. Skieruję tych, te osoby skieruję więc do Ewangelii, jak Jezus rozmawiał z drzewem. Tam jest napisane, że On odpowiedział. Tam była jakaś rozmowa. <clears throat> To drzewo mówiło do niego. My nie słyszymy, co ono powiedziało. Ale Jezus odpowiedział mu. Odpowiedział temu drzewu. Mówił do, do drzewa jak do, jak do żyjącej, rozumiejącej istoty. <clears throat> Są dwa światy. I czytamy też, że drzewa będą klaskały na nasze powitanie, na Dzień Pański. Czytamy, że całe stworzenie czeka, wzdycha na manifestację synów Bożych. Całe stworzenie to nie tylko ludzie. Całe stworzenie.
Całe stworzenie dosłownie, ponieważ kto wie, może te zwierzęta rozumieją, one mają być, one mają już dosyć bycia jedzonymi się nawzajem i tego, że my je zjadamy. Ale dobrze. Więc kochani, <clears throat> nie przejmujcie się, nie przejmujmy się, ponieważ większy nas zaplanował. Nagrałem kilka dni temu film pod tytułem yy, Predestynacja i zauważcie jeszcze raz, coś wam z tego listu do Efezjan przeczytam. Więc czwarty wers, pierwszy rozdział. W nim bowiem wybrał nas, czyli Bóg, przed założeniem świata. W nim, w kim? W Synu. Abyśmy byli poświęceni i naganni przed obliczem Jego, czyli, czyli Boga, przed obliczem Boga w miłości. My możemy być nienaganni i święci przed obliczem Boga, tylko będąc w Synu. Tylko w Synu będąc. Dlatego Syn nie jest normalnym człowiekiem. My dopiero w Nim, poprzez Niego jesteśmy, Bóg nas widzi jako sprawiedliwość Syna. Syn dokonał sprawiedliwości, a my niestety nigdy nie możemy jej dokonać, nie dokonamy i możemy być sprawiedliwością Syna. Ale to już wam powiem, kochani, nie mówmy, że upadamy dlatego, bo, dlatego gdyż my nigdy tu nie osiągniemy tej świętości. No, kochani, to nie jest prawda. Jeśli my jesteśmy w ciele Syna, my się będziemy zachowywali jak Syn. I <clears throat> jak się zachowywał Syn? Syn się zachowywał tak, że w noc swojego zdradzenia, <clears throat> gdy był zdradzony przez swoich, wiedział, że go opuszczą, on się za nich modlił. Wy jesteście moi, on wiedział. Syn nie odwalił, yy, syn nie odwalił tego, nie wiem, jak to się po polsku na to mówi. Syn nie odstawił jakiejś yy, parady słów do swojego ojca. Tato, czy ty rozumiesz? Ja mam być zdradzony, ja im wszystko dobrze robiłem. Robiłem tu wszystko według twojej woli, leczyłem tych ludzi, prawda? A teraz ja wiem, że oni mnie zostawią samego, ja będę umierał sam. Będę musiał ten krzyż nieść. Nie, on powiedział, powiedział inaczej, że właśnie wy będziecie, będziecie większe rzeczy robić niż ja wcześniej. To większą rzeczą, to większą rzeczą niż syn, moim zdaniem, to jest właśnie to, gdy my się staniemy tacy jak on. My możemy to robić, jeśli, jeśli faktycznie jesteśmy w Jego ciele, nie tylko dlatego, że przeczytaliśmy, ale jeżeli jesteśmy w Jego ciele, to my będziemy się zachowywać tak jak On.
Ale bez Niego my tego nie zrobimy. Tak bardzo ważny jest dla nas Syn Boga. <clears throat> Gdy nas ktoś zdradzi, albo naszego przyjaciela, próbujemy przyjść do niego, do niej i dać mu komfort, stać po jego stronie, tą drugą osobę obgadywać ewentualnie razem. Syn tego nie robił. Syn nawet się modlił za tych, którzy go obgadywali, za tych, którzy go <clears throat> krzyżowali. I tak my mamy czynić. I wtedy świat będzie wiedział, że wy jesteśmy moimi dziećmi. Tak długo, jeśli będziemy szczekać na siebie, krzyczeć na siebie, świat nas nie pozna, świat nie pozna Syna. I Jego miłości, miłości Boga do nas. Więc, kochani, nie jesteśmy żadnym, żadnym przypadkiem naszych rodziców, błędem naszych rodziców. I zobaczcie, w nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata. To słowo wybrał jest bardzo fajne słowo tutaj. To jest te same słowo, w tym, w tym słowie ukrywa się to samo słowo, gdy Jezus mówił do Piotra: Piotrze, tyś, yy, ani, ani krew, ani ciało ci tego nie objawiło, ale mój Ojciec, który jest w niebie. Na tym zbuduję mój Kościół. Na tym zbuduję mój Kościół. W tym słowie, kochani, jest właśnie słowo, w tych obu słowach jest słowo yy, eklezja. Wybrani, wyciągnięci, powołani. Wybrał Kościół, to jest to same słowo. W, w nim bowiem zrobił z nas Kościół, można powiedzieć. Wywołał nas. Prawda? I gdzie tutaj teraz jeszcze sobie skoczymy <clears throat> na to, co powoływałem się, ale nie cytowałem. Jeremiasza jeden pięć. Wybrałem Cię sobie, zanim utworzyłem w łonie matki. Zanim się urodziłeś, poświęciłem Cię na proroka narodów, przeznaczyłem Cię. Na proroka narodów. Ciekawe, no nie? Gdyż Jeremiasz nie przemawiał do narodów. Jeremiasz przemawiał do Izraela. Ale Jeremiasz pisał tyle o, o, o proroku, o, przepraszam, o Mesjaszu, o Chrystusie, o Jezusie, że On jest i prorokiem dla nas. Gdy do nas dotarło Pismo, żebyśmy mieli też poparcie w tym.
Więc co jeszcze tu warto zauważyć? Bóg mówi, wybrałem cię sobie, zanim utworzyłem w łonie matki. Kto to powiedział? Ten sam Bóg, o którym czytamy na początku w Księdze Hebrajczyków, że dawnymi czasy Bóg mówił do nas ustami proroków. To właśnie ten Bóg przemówił ustami proroków. A dwa tysiące lat temu następnie czytamy, ten sam Bóg przemówił do nas ustami swojego Syna własnego, jedynego. I teraz skoczmy do księgi, do psalmów. Psalm sto trzydzieści dziewięć, piętnaście. Hmm, można czternaście zacznijmy. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Cudownie mnie stworzyłeś. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. My goodness. Cudowne są dzieła Twoje i duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta przed Tobą, choć powstałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje, w księdze Twej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. I kochani, werset piętnasty, żadna kość. Tego nie ma, żadna, ta, nie ma w oryginale słowa kość. <clears throat> W oryginale jest słowo, które możemy przetłumaczyć moc, jakaś moc, istnienie, substancja. Więc żadna moja moc, żadna substancja moja, nic. To, to co jest we mnie, nie było ukryta przed, przed, przed Tobą, Boże, ponieważ Ty mnie stworzyłeś. Choć powstałem w ukryciu, <clears throat> utkany w głębiach ziemi. Utkany w głębiach ziemi, jak ja, jak ja to rozumiem. Ja nie powiem wam, jak wy to macie rozumieć, ponieważ wy możecie coś te, do, też coś do tego dołożyć, ponieważ yy, jeśli ktoś jest ciałem Chrystusa, to ten jest ciałem Chrystusa. Duchowym, a nie fizycznym. Yy, my jesteśmy z ziemi. Nasze ciało jest ciałem ziemskim. Aby nas karmić, musimy mieć minerały tej ziemi, to ciało, musimy mieć minerały, witaminy tej ziemi. To jest nasze ciało. Bóg stworzył Adama z elementów fosforu, potasu, żelaza, magnezu, wszystkiego, co, co, co jest w tej ziemi. <clears throat> To jest nasze ciało.
Tak więc zaczynamy się, gdy zaczyna się poczęcie nasze w łonach matek, wówczas matka musi więcej jeść, kobieta musi więcej jeść i więcej elementów i wykarmia nasze ciało. Ale właśnie tu jest to jeszcze raz, kochani. To jest to, dlaczego Jezus powiedział, nie nazywajcie, nie nazywajcie nikogo ojcem swoim, ponieważ właśnie to jest to, że nasz ojciec, nasza matka, nasz ojciec i nasza matka często potrafią opowiadać głupie rzeczy, nie dlatego, że są głupi, tylko nie, myśmy ciebie nie planowali, ponieważ my nie jest, no nie, niestety, to mówią ludzie, którzy nie znają Boga, albo słabo znają Boga, albo w tym jeszcze temacie nie dorośli. Musimy zrozumieć, że my nie mamy nic z tym wspólnego. Nic wspólnego z tym, że tylko my przekazujemy życie. Więc to jest bardzo ważne słowo, to słowo substancja. Yy, nie wiem, to chyba wam chciałem dzisiaj tylko tutaj jeszcze raz powiedzieć. Więc pamiętajcie, że yy, Bóg wybrał was. Jeśli jesteście w Jego ciele, Bóg was wybrał. Jesteście wybranymi Bożymi. To jest właśnie też i słowo predestynacja. Bóg znał każdego w ogóle człowieka przed urodzeniem. Nie tylko was, tylko <clears throat> tych, którzy przyszli do Boga, On ich powołał też, ponieważ czytamy, że yy, to nie wyście mnie wybrali, ale ja was umiłowałem. Te słowa padły z ust Jezusa. Ale ja was umiłowałem, czyli ja was kocham, ale teraz kto to powiedział? Czy to powiedział Syn Boży, czy Bóg? Ponieważ czytamy, że Bóg tak ten świat umiłował, że posłał swojego Syna. Jak też Syn mówi, nikt do mnie przyjść nie może, o ile Ojciec go najpierw nie pociągnie. <clears throat> I to jest właśnie to pociągnięcie. Zanim Bóg ukształtował ciebie, mnie w łonie matki, w łonie ziemi, już nas znał i nas wyciągnął i powołał nas. <clears throat> Tak więc zamiast się przejmować tym, kochani, my się przejmujmy czymś innym. <clears throat> My się przejmujmy tym, że jeśli Bóg nas powołał, to powołał nas do czegoś. My się przejmujmy tym, do czego On nas powołał, byśmy ten plan wykonali.
Aby każdy z nas właśnie głosił Słowo Boże, żeby w nas widziano, głosić Słowo jest łatwo też, ale stać się Jego dzieckiem już jest trudniej. Często poprzez niewłaściwą naukę. Jeśli mamy właściwą naukę o nowym człowieku, jeśli my to zrozumiemy i to wejdzie w nasze serce, wtedy ludzie nie widzą nas faktycznie, ludzie widzą w nas Boga i chcą, chcą mieć to, co my mamy. Nie chodzenie do kościoła. Samo chodzenie do kościoła oczywiście ja nie krytykuję, ale same chodzenie do kościoła nic nie da. Absolutnie nic. Jeśli my nie zrozumiemy, kim jesteśmy, jeśli to potem, jeśli to zrozumiemy, jeśli to nie będzie manifestacją w naszym życiu, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, żeby jak najwięcej z nas za życia stało się właśnie żywymi, żywą pochodnią, w sensie światłem, żeby ludzie widzieli w nas światło i chcieli oni to mieć. Ci, którzy nic nie przy, nie, ci, którzy nic nie przysporzyli, nie dali dla tego życia, zazwyczaj są tymi, którzy mają problem ze samym sobą. W sensie takim, że czują się niepotrzebni, że sens naszego życia jest bezsensowny. Jak najbardziej my mamy sens, to życie ma sens. Jeśli zostaliśmy tu powołani, tak. Oczywiście te życie, jakie prowadzi świat, jest bez, bezsensowne. Ale jeśli Bóg nas wyciągnie, wtedy my widzimy sens i tym sensem nie jest już wtedy tym sens, ten sens, co coraz głębszy sens, wtedy my, co, coraz więcej sensu my nabieramy każdego dnia. Na początku może my chłoniemy to dla siebie, dla siebie samych, ale też po jakimś czasie musimy widzieć, hej, ja tego nie znam, to poznam, z tym się trzeba podzielić z kimś innym. Podzielić też się trzeba umieć, ponieważ człowieka można bardzo szybko zniechęcić. Jeśli my w niewłaściwy sposób to zrobimy, my człowieka zniechęcimy. Ten człowiek ucieknie nawet, ponieważ nasze, yy, nasze zrozumienie jest jeszcze, mimo to, że ono jest dobre, ale my nie potrafimy często przekazać tego, co, co, co Bóg by chciał, byśmy przekazali. Nasz bukłak może pękać za bardzo, ten bukłak musi się, yy, musi się odpowiednio usadowić.
To wino musi dojrzeć, wszystko musi się jakoś wyrównać w tym razem. Jeśli do tego nie dojdzie, właśnie bukłak może pęknąć, ewentualnie, a tak jak nie pęknie, to my kogoś, my kogoś źle na to nastawimy. Dlatego jeszcze raz przypomnę, Paweł pisał, że yy, nie dajcie funkcji kościelnej komuś yy, nowo nawróconemu. A ciekawostkę, jeszcze taką ciekawostkę wam powiem. Słowo diakon pochodzi od słowa niewolnik. Tak, żeby ktoś sobie nie myślał. Diakoni, Paweł mimo wszystko o nich pisał, o diakonach. Chodzi to od słowa niewolnik. I to jeszcze najprawdopodobniej od tych niewolników, którzy byli wioślarzami, byli zesłani na galery, czyli wiosłowanie do końca życia i nic innego. To byli ludzie, którzy w razie jak statek tonął, oni tonęli ze statkiem. Ich się nie dało za bardzo już uwolnić, ponieważ byli, wszyscy mieli e, skute nogi. <clears throat> To były konie mechaniczne. No i do nich, i do, oni byli tym napędem. I to jest to, kim jest diakon. Tak więc pamiętajcie, że Bóg ma plan na nasze życie, na życie każdego z nas, tylko nie każdy z nas to do, tego dopełni. Dlatego Paweł napisał o swoim biegu, biegu dokończyłem, czy dokonałem, już nie pamiętam jak to było, gdy pisał do Tymoteusza ten list. <clears throat> A pamiętajmy, że on pisał ten list będąc w kajdanach, czekając na swoją śmierć, pocieszając Tymoteusza, który wtedy miał kryzys. Tymoteusz miał kryzys, Tymoteusz żali się, Tymoteusz wpadł w depresję i do Pawła napisał list, że jak bardzo mu jest źle, bo są prześladowania, wiedząc, że Paweł siedzi w więzieniu. Paweł już jest prześladowany. Paweł jako poważny lider ma na koncie podpalenie Rzymu. Wiemy, że tego nie uczynił, ponieważ jeśli on jest liderem, tak więc jest to skarże, chrześcijanie są oskarżeni o spalenie Rzymu. Tak więc Paweł jako lider po pierwsze Kościół jest prześladowany też w Efezie, gdzie Tymoteusz jest pastorem, że tak się nazwijmy. Ten kościół miał około stu tysięcy ludzi prawdopodobnie. Około między siedemdziesiąt a sto tysięcy. Dlatego w innym liście czytamy, w pierwszym liście czytamy, że Tymoteusz miał problem z wybieraniem tych ludzi, kogo wybrać. Paweł mu pisał, jak wybierać nadzorców, czyli tych biskupów, biskupów, innych, innych funkcjonariuszy kościelnych, na jakiej podstawie. Ale w drugim liście zaczynają się prześladowania i ten kościół się kurczy, ludzie odchodzą. Paweł dalej siedzi w więzieniu. I Tymoteusz się żali do Pawła, który siedzi w więzieniu. A Paweł go pociesza. No i właśnie, aby nasze życie nie było skierowane, aby nasze życie nie było wokół nas. Tak więc w najgorszej sytuacji, Paweł był w gorszej sytuacji, bardzo, bardzo złej, a jeszcze to, co poprzednio go spotykało, gdy on pisał, ile razy on był pobity, ubiczowany, dwa czy trzy razy miał, przeszedł przez ten, przeszedł przez rozbicie statku. No i to go utwierdziło właśnie, to go, to go utwierdzało, ale on sam też miał jakąś rolę do pełnienia. Mojżesz musiał wejść w wodę też. Każdy z nas musi pierwszy krok zrobić. Pierwszy krok się nie zrobi za nas. Musimy my te pierwsze kroki zacząć robić, żeby widzieć y, Słowo Boże manifestujące się w nas. <clears throat> A więc Panie, ja bardzo się cieszę, jestem Tobie wdzięczny, że Ty znałeś mnie, zanim powstał ten świat, zanim, zanim stworzyłeś mnie w łonie mojej matki. W łonie mojej matki w oparciu na Twoje słowo. I w oparciu na, o Twoje słowo ja nie jestem żadnym błędem, przypadkiem. Dlatego proszę Cię, Panie, pomóż mi zacząć patrzeć na moje życie z respektem, żebym miał właściwe, dobre poznanie mojego życia, określenie mojego życia, wartość. Ja bym to honorował, ponieważ Ty mi je dałeś, ponieważ ja jestem, ponieważ ja jestem stworzony na Twój wygląd <clears throat> i podobieństwo Twoje. Ty powołałeś mnie, Panie, czyli stałem się Twoim Kościołem, mój Ojcze. I Ty, Panie, masz bardzo dobry i głęboki plan na moje życie.
Ja proszę Ciebie, mój Panie, abyś ten plan, jaki Ty masz dla mnie, ukazał mi, abym ja mógł go zacząć i kontynuować ten plan, Twój plan, abym ja mógł kontynuować i wypełnić wszystko w oparciu o Twoje słowo, mój Panie. I o to Cię proszę, mój Panie, w imieniu Jezusa Chrystusa. I to jest to, jak ważne jest dla nas imię Jezus Chrystus, ponieważ sami bezpośrednio nie doprowadzimy się do Boga. Dziękuję.